Były wielkie obietnice rządowej pomocy dla rolników dotkniętych przez suszę. Tymczasem tak naprawdę odszkodowanie dostaną tylko ci, którzy byli ubezpieczeni, a w regionie tarnowskim tacy rolnicy stanowią niespełna jeden procent wszystkich gospodarzy. No i cóż, rolnicy załamują ręce, izby rolnicze protestują. W studiu Paweł Augustyn, przewodniczący Rady Powiatowej Izby Rolniczej w Tarnowie i członek powołanej przez wojewodę Komisji do Spraw Szacowania Strat spowodowanych suszą. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry Państwu.
No, chciałoby się zapytać za rolnikami, dlaczego tak mało i czy można jeszcze, skoro protestujecie, coś zrobić? Czy jest szansa na to, że rząd zmieni rozporządzenie?
Znaczy, oczywiście chcemy doprowadzić do, do takiej sytuacji, żeby rząd zmienił to rozporządzenie, bo na bazie tego rozporządzenia cała procedura, która została uruchomiona, no po prostu ona nie spełni tego celu, który powinien być spełniony, czyli żeby rolnicy dostali te odszkodowania, chociaż małe, tak, ale żeby tą pomoc dostali od państwa. Niestety procedury w Polsce są bardzo skomplikowane. Ja przytoczę tutaj, jak to wygląda w Polsce, jak wygląda w Niemczech, bo mam z ambasady niemieckiej akurat informację, jak tam to wygląda, tak? Jak, jakie warunki muszą tamci rolnicy spełnić, a jak, jakie polscy, tak? Polscy rolnicy muszą mieć z trzech ostatnich lat dane o wysokości szkód w swoich gospodarstwach rolnych, no muszą całą te, ca, cały, cały plik definicji spełnić, tak? A w Niemczech niemiecki rolnik, jeżeli jest tylko dwa słowa, jeżeli spadnie, spadną obroty o trzydzieści procent rolnikowi lub plony, plony, tak? Czyli jeżeli komisja przyjdzie na grunt, stwierdzi, że trzydzieści procent jest uszkodzona uprawa, to rolnik już, do, już dostaje, dostaje odszkodowanie.
Czyli proste. A u nas w Polsce, jeżeli przez dwa ostatnie lata, trzy lata rolnik miał dobre plony, a teraz miał złe, to średnia wyjdzie mu poniżej.
Trzy lata. Tak. Tak. To średnia wyjdzie mu poniżej i oczywiście nie dostanie odszkodowania. I dodam jeszcze, że w tej chwili w Niemczech już zostało, zostały uruchomione procedury. Państwo gwarantuje, pa, państwo gwarantuje yy, kredyty, tak? Spłacalność kredytów rolnikom. Rolnicy dostają kredyty na jeden do półtora procent, procent preferencyjne, tak? I dostają różnoraką pomoc. Natomiast w Polsce cały czas się czeka. Nie wiem, co robi polski minister rolnictwa, który zaczyna pracę, bo od tych dwóch tygodni praktycznie komisja została powołana, tak? Zaczyna pracę, kiedy już rolnicy praktycznie no, kończą zbiory płodów rolnych z pól, tak?
To jest tak, czterysta złotych dla rolników, którzy byli ubezpieczeni, dwieście złotych dla rolników nieubezpieczonych za hektar. W jakim stopniu te dwieście złotych jest w stanie zrekompensować rolnikom szkody poniesione przez suszę?
Wie pani, no, trzeba jeszcze powiedzieć jednej rzeczy, że mamy średnią z hektara trzy przecinek dziewięćdziesiąt jeden, czyli to jest najniższa średnia w Polsce, tak? Średnio w tych gospodarstwach rolnych, małych, drobnych, dwa hektary to są użytki rolne. I przykładowo, jeżeli rolnik będzie miał pół hektara ziemniaków, dostanie sto złotych, tak? Czyli to, te, te odszkodowania będą no, bardzo niskie. Tu, jeżeli rolnicy spełnią, duzi rolnicy spełnią te wszystkie wymagania, procedury, które są za, założone w naszych dyrektywach, tak?
stworzonych przez ministra rolnictwa, to oczywiście oni, oni mogą ubiegać się o to odszkodowanie, bo z tej definicji być może któremuś się uda zahaczyć na te pieniądze, tak? Natomiast my protestujemy z, z dwóch powodów. Po pierwsze, że większe dopłaty, większa pomoc powinna być, nie dwieście złotych do hektara ty, ty, dla tych rolników, którzy się nie ubezpieczają i czterysta dla tych, którzy się ubezpieczają, tak? To jest po pierwsze. I po drugie, żeby uprościć, uprościć procedury, czyli każdy rolnik, który jest poszkodowany, tak jak w Niemczech, tak? W Niemczech się dało zrobić proste, proste procedury, a jesteśmy w jednej Unii Europejskiej, żeby każdy, każdy rolnik mógł to odszkodowanie otrzymać.
Czyli z tego, co Pan mówi, te odszkodowania, na tych odszkodowaniach skorzystają głównie rolnicy dużych gospodarstw. Tymczasem w regionie nie mamy chyba aż tak dużo gospodarstw wielkich. Czyli co, nikomu się w zasadzie nie należą te odszkodowania w regionie tarnowskim?
Ja, ja oceniam, że jeżeli jeden procent rolników otrzyma odszkodowanie w województwie małopolskim, znaczy pomoc finansową z budżetu państwa, po te dwieście złotych czy czterysta do hektara, to będzie sukces. Natomiast y, trzeba powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, że rolnicy, jak rolnicy, jak rolnicy powinni zgłaszać su- suszę, tak, że wystąpiła u nich. Też rolnik, jeżeli zauważy, to w ciągu dziesięciu dni od zauważenia zgłasza na piśmie do gminy y, informację, że na takiej i takiej działce y, taka i taka uprawa no, jest poszkodowana przez suszę, tak, czyli są straty. Zgłasza to na piśmie do gminy, gmina zgłasza to do wojewody, wojewoda gromadzi te dokumenty i powołuje komisję, która następnie szacuje te straty. Wie pani, to, jest, to, to są procedury niesamowite. Jeżeli nawet już ktoś dostanie te dwieście złotych, to on je dostanie na pewno nie w tym roku, tylko w przyszłym, bo procedury, zanim, zanim komisja skończy pracę, zanim prześle z powrotem do, do gminy, zanim prześle z powrotem do wojewody, to znowuż to będzie, będzie, będzie jakiś tam czas, tak?
To może od początku. Jakie susza poczyniła szkody? Pamiętamy wizytę ministra rolnictwa, który powiedział, że nie jest tak źle, jak w porównaniu z innymi województwami w Polsce. Jak jest tak naprawdę?
Wie pani co, ja powiem pani inaczej. Często bywałem w ministerstwie, jak byłem jeszcze szefem Komisji do Spraw Ubezpieczeń właśnie w rolnictwie, również upraw, ustawę, którą oczywiście minister przez osiem lat nowelizował, nie znowelizował ją. Nowelizuje tą ustawę zawsze, jak są szkody, tak? I powiem pani tak, że dobrze jest, bardzo dobrze jest ministrowi w Ministerstwie Rolnictwa. Tam nic się nie dzieje, tam nie widać suszy. Tam są pełne stoły wody, cały czas są, woda jest donoszona, minister pije tą wodę, jemu się wydaje, że jak pije wodę, to suszy nie ma, tak? Trzeba wyjechać do ludzi, trzeba patrzeć na prognozę pogody, bo w Niemczech, jak zaczęła się, zaczęła się susza i po, oczywiście śledzono prognozy pogody, bo takie informacje mamy z ambasady, to już podjęto działania. A nasz minister podjął działania, jak już susza się no, zakończyła, jak już uprawy zostały wys- uprawy jakby wyschły, tak?
Czyli ciężko było zdążyć w tych dziesięciu dniach, o których Pan mówi, od momentu zauważenia szkody, skoro rolnicy dowiedzieli się po czasie, że takie wnioski mogą składać.
Tak, i robili rolnicy również takie błędy, że nie pisali daty, także rolnicy jeszcze, te, jeszcze wnioski mogą cały czas składać. I tu rolnicy muszą wiedzieć, że jeżeli taki wniosek składają do gminy, to tam musi być też zawarta data. Czyli rolnik musi za, Napisać pismo do gminy, zgłosić tą, tą, tą szkodę suszową i napisać, że to się za, za, zauważył to no, dziesięć dni temu najpóźniej, tak? Bo jak napisze, że zauważył to dwadzieścia dni temu, to wniosek zostanie odrzucony.
Rolnicy składają te wnioski, czy raczej odstraszają ich te wszystkie procedury, o których Pan mówił?
Znaczy, mamy spotkania z rolnikami jako Izba Rolnicza, bo analizujemy rynki, spotykamy się z rolnikami, dyskutujemy. To powiem Pani tak, że rolnicy jakby no chcą składać te wnioski, ale prze, jak przeglądną całe procedury, no i ktoś tam ma pół hektara ziemniaków, jak mówiłem, ma tam dwadzieścia arów buraków, bo nie wszystkie uprawy są oczywiście u, u, objęte te, tym zakresem pomocy, tak? Ma dwadzieścia arów łąki i, do, i dojdzie do wniosku, że on, że on dostanie tak sto dwadzieścia trzy złote, wie Pani, i musi przejść całe procedury, komisja u niego będzie pół dnia na, na, na gruncie, tak?
Stwierdza, że mu się to nie opłaca.
No to wie Pani, za sto dwadzieścia trzy złote to twierdzi, że, że lepiej tego nie zgłasza, bo przeżyje, tak?
W jakich uprawach są największe szkody? Bo pamiętamy, że susza zaczęła się w momencie w zasadzie, kiedy żniwa trwały w regionie.
Tak, w Małopolsce mamy ciężkie ziemie, tak? W Małopolsce okazało się, że w, w zbożach akurat oprócz kukurydzy tych szkód nie było, bo akurat pogoda, pogoda była bardzo dobra, było, było ciepło, czy była ta susza, ale zboże było już dojrzałe, skoszone i straty były, ale w granicach dziesięć do piętnastu procent, może dwudziestu procent, tak? Natomiast sytuacja jest najgorsza w, obecnie w kukurydzy, tak? Bo ta kukurydza w, w okresie wegetacji takiej na, na, dla niej na, najlepszej, tak? No niestety tej wody, wody brakowało, tak, w gruncie. W, również straty są duże w warzywach, w owocach, tak? I w y, ziemniakach i burakach na naszym terenie.
Czyli co, zachęca Pan rolników do składania tych wniosków, czy się nie opłaca?
Wie pani, ja zachęcam rolników do składania wniosków, bo y, ja wychodzę z założenia, że celowo minister rolnictwa dał dwieście i czterysta złotych, tak, żeby, żeby te kwoty były małe, są wybory. Przed wyborami minister może powiedzieć, dobra, wszyscy, kto zło-, co złożyli wnioski, robimy uproszczoną procedurę, bo jest też możliwość uproszczonej, uproszczonej procedury, że tam można, można odstąpić od, od likwidacji szkód, tylko jak, jeżeli rolnicy zgłoszą i straty są większe, straty są, są oszacowane w trzydziestu procent gospodarstw rolnych, na przykład na, na terenie danej, na terenie danej gminy, tak, to wówczas wszyscy rolnicy dostają po te dwieście złotych. I mnie się wydaje, że minister przed wyborami spróbuje odblokować to i dać tym rolnikom po dwieście złotych, bo nie jest to duża kwota, a przed wyborami dwieście złotych, jak, jak dostaną ci, co zgłoszą, czy czterysta tak do hektara, no to będą zadowoleni, będą głosować na Polskie Stronnictwo Ludowe, chociaż ja uważam, że winę za tą całą sytuację ponosi Polskie Stronnictwo Ludowe i minister Sawicki. Bo przypomnę, że to ustawę ubezpieczenia upraw od zdarzeń losowych osiem lat leżała w Sejmie. Co roku żeśmy się spotykali, jak jakieś zdarzenie losowe było w różnych częściach Polski i ta ustawa do dnia dzisiejszego nie została ruszona, tak?
Może w takim razie rolnicy powinni pomyśleć o tych ubezpieczeniach. Dlaczego rolnicy się nie ubezpieczają?
Wie pani, rolnicy się nie ubezpieczają, bo ustawa jest zła. Ustawa, jak, jak tą ustawę wprowadzano, to myśmy dali opinię Izby Rolniczej, ja byłem osobiście na komisjach, tak? I wprost powiedziałem posłom, że proszę pana, proszę państwa, nie głosujcie tej ustawy, bo ta, na podstawie tej ustawy, która ma być powszechną po, ustawą o powszechnych ubezpieczeniach, czyli każdy rolnik jest zobowiązany do ubezpieczenia, bo tak zapisaliście państwo, ale dalsze zapisy wykluczą tego rolnika z ubezpieczeń. Oczywiście dlatego, że Zakład Ubezpieczeń nie może ubezpieczać terenów tam, gdzie są, gdzie, gdzie występują non-stop jakby szkody i terenów, gdzie są depresje, zalewowe tereny, tak? Czy gradowe pasy. Bo za, za, Zakład Ubezpieczeń wypłaca, y, ubezpiecza wtedy, kiedy to ryzyko jest bardzo małe. I my, Izby Rolnicze, wnioskowaliśmy o to, żeby to było powszechne ubezpieczenie. Czyli żeby z obowiązku każdy rolnik płacił dwadzieścia złotych składki, tak? I wówczas ci szko- szkodowe tereny złożą się na nieszkodowe tereny, bo na tym polegają ubezpieczenia, tak? A minister sobie wymyślił, że oczywiście dał rolnikom wybór. I teraz zakłady ubezpieczeń mówią tak, dobra, nie ubezpieczymy ci tego, bo jest, jesteś, two, twoje tereny leżą w pasach gradowych. Drugiemu rolnikowi mówią, nie ubezpieczymy ci uprawy, bo twoje tereny leżą w pasie suszy, tak? Dru- trzeciemu mówią, nie ubezpieczymy ci uprawy, bo leżą na terenie zalewowym, tak? W związku z tym ta ustawa jest dziurawa. Trzeba ją, ją dopracować i myśmy napisali projekt ustawy, która powinna objąć wszystkich rolników i to powinno to być powszechne ubezpieczenie i powinna to być niska składka. I taki projekt jest, ale niestety ministro, ministrowi do tego nie jest spieszno, żeby to y, uchwalić, tak?
Wracając do wniosków, mówi Pan, że ciągle można te wnioski jeszcze składać. Do kiedy i no, jakie warunki musi spełnić rolnik, żeby ten wniosek, albo co powinien zrobić rolnik, który no być może jeszcze nie wie, że taki wniosek może i powinien składać.
Powinien wziąć kartkę papieru, bo powinien to zrobić na piśmie, y, napisać y, imię, nazwisko, tak się pisze podanie, tak, i zgłoszenie, szko zgłoszenie szkody spowodowanej przez suszę na działce numer i podać rodzaj uprawy. I to złożyć na piśmie i jeszcze dobrze by było, żeby gmina przybiła pieczątkę, że takie pismo przyjęła, tak? I dalsze procedury już zależą od gminy i od wojewody.
siódmego września to będzie ważny dzień dla hodowców krów mlecznych. Jakich ustaleń się Pan spodziewa po spotkaniu w Brukseli?
Wie pani co, temat związany z <laughs> krowami mlecznymi to jest temat rzeka, bo jak wchodziły, wchodziły jakby kwot, kwotowanie mleka jak wchodziło, tak, to myśmy protestowali, żeby nie kwotować tego mleka z uwagi na to, że to rozburzy cały system, system produkcji w Polsce. I co się stało? Małe gospodarstwa właśnie, tam gdzie były dwie, trzy, cztery krowy, tak, te gospodarstwa żeśmy zlikwidowali. Na przykład u mnie we wsi, gdzie jest pięćset, tam sześćset numerów, tak, domów, w każdym domu były dwie, trzy krowy, a dziś może nie wiem, czy jest pięć gospodarstw, to mają dwie, trzy krowy, tak? Czyli wie pani, wypompowaliśmy z tych gospodarstw krowy, tak? Teraz tam rosną nieużytki, nie, nie, nie wypasamy. Jest oczywiście kilka dużych, gospo-, du-, dużych gospodarstw profesjonalnych przygotowanych za, za pieniądze Unii Europejskiej.
I te gospodarstwa dobrze funkcjonują, ale okazało się, że my, my mieliśmy rację, ponieważ dziś mówi się, że już kwot, kwot, kwotowania mleka nie będzie, tak? Czyli zniszczyliśmy polskie, polskie, polskie gospodarstwa, ponieważ ci rolnicy przestali hodować krowy, tak? A teraz się okazuje, że odchodzimy od kwotowania mleka i mamy sobie radzić na rynku unijnym wspólnym, tak? No dla mnie to jest nie, nierealne. Jeżeli jest kwotowanie, to powinno być od początku do końca, a nie może być tak, że wprowadzamy na chwilę, roz, ro, regulujemy rynek w danym kraju i później no to, to już każdy może robić co chce, tak?
Porównuje pan cały czas Polskę do innych krajów Unii Europejskiej. Czy w takim razie ma pan jeszcze nadzieję, że są szanse, czy są szanse na to, żeby rolnikom rzeczywiście było tak dobrze jak w innych krajach, żeby to były takie prawdziwe farmy, gdzie rolnik pracuje, zarabia i spokojnie sobie wiedzie życie dostatnie?
Są szanse, wie pani, jeżeli wymienimy polski rząd, który w dziedzinie polskiego rolnictwa, w tym minister rolnictwa, no nie robią tego, co powinni robić, tak? Ponieważ w Austrii małe gospodarstwa rolne spe, specjalizują się na przykład w ekologii. U nas też te, te gospodarstwa są. Trzeba większe środki przeznaczyć na to, żeby jak żeśmy już te krowy utracili w tych gospodarstwach, to dajmy środki finansowe tym rolnikom, żeby mogli mieszkać na tej wsi i żeby mogli te dwa trzy hektary jeszcze uprawiać, tak? Bo takie możliwości są. Natomiast y, u nas robi się wszystko tak, jak już, jak już nie ma, jak się zniszczy do końca, to wtedy się zastanawiam, jak to odkręcić. A okazuje się, że w Unii Europejskiej, Orban wczoraj pokazał, nie wiem, czy pani oglądała, na, na temat uchodźców, tak? On powiedział, to jest problem niemiecki. On się tym nie będzie zajmował, bo wszyscy uchodźcy chcą jechać do Niemiec, tak? Ja też uważam, że jeżeli, jeżeli coś robimy, to powinniśmy robić wcześniej, powinniśmy na Unii Europejskiej wymagać, a nie mówić, że Unia Europejska tego nie zrobi. Bo ja, ja przez dwie kadencje w Krajowej Radzie Izb Rolniczych, przez osiem lat, wie pani, kiedykolwiek zadawałem ministrowi pytanie, to minister za każdym razem odpowiadał, nie da się, bo Unia nie pozwala. Ja mówię, panie ministrze, ale jak pan nie napisze pisma, pan nie, nie poprosi o coś, czy pan nie zażąda czegoś od Unii Europejskiej, to ona panu nie da, tak? Nie może pan mówić, że Unia tego, że Unia nie da, nie będziemy pisać, tak? Mamy cały czas pukać, aż te drzwi w końcu się otworzą i te, te środki do Polski spłyną na takie cele, na jakie my chcemy, a nie na takie, na jakie Unia chce. Bo Unia, Unia na pewno europejska nie chce nam dać pieniędzy na te cele, które my chcemy, żeby, żebyśmy się i bardziej jeszcze rozwijali, tak? Bo tam rolnicy mają większe lobby, tak? Oni lobbują. Mają duże lobby w Sejmie, w swoich sejmach, w parlamencie unijnym, a my mówimy tak, że nie, bo się nie da. Takie taki minister po prostu nam nie jest potrzebny. Powinniśmy mieć ministra, powinniśmy mieć ministra rolnictwa, który będzie walczył tak jak Orban na Węgrzech.
No, oby, oby takie środki spłynęły oczywiście do Polski, ale w tej chwili oprócz odszkodowań, o których mówi rząd, na jakie jeszcze wsparcie rolnicy mogą liczyć poszkodowani?
Wie Państwo, w tej chwili na żadne. Tylko te procedury otrzymaliśmy, które są i nie ma żadnej informacji. Mówi się o kredytach.
Czyli co, rolnicy, którym nie należy się odszkodowanie, Rządowe, bo nie spełniają warunków, zostają sami sobie z problemem?
Zostają sam, sami, sami sobie. Mówi się o kredytach, kredytach preferencyjnych, że też będą na około trzy procent oprocentowane cztery procent.
W Niemczech są na jeden.
W Niemczech, w Niemczech są na jeden i państwo gwarantuje, tak? Dziś, będąc ministrem rolnictwa, to już minister powinien ogłosić, tak, że państwo będzie gwarantem, czyli będzie gwarantowało spłatę kredytu, tak, rolnikom poszkodowanym przez suszę i oczywiście dopłacić do odsetek do kredytów rolnikom, bo to jest najprostsza rzecz, żeby rolnicy wyszli z, z kryzysu, bo część rolników ma duże kredyty, tak? Oni, jeżeli przestaną produkować przez suszę, to wpadną w jeszcze większy dołek, czyli muszą zaciągnąć kredyt, żeby kupić paszę, żeby mo- można było te zwierzęta żywić.
Bardzo dziękuję. Paweł Augustyn, przewodniczący Rady Powiatowej Izby Rolniczej w Tarnowie, był moim i Państwa gościem.
Dziękuję.